Witajcie! Dzisiaj w studio gościmy nowość w ofercie firmy Waterrower model Oak. Jak wskazuje sama nazwa, został on wykonany z wysokiej jakości drewna dębowego. Jest dzięki temu nie tylko bardzo mocny, ale i bardzo elegancki. Konstrukcyjnie model Oak jest identyczny z droższymi modelami Club i Classic. Jest to ergometr wodny, co oznacza, że siła oporu generowana jest przez umieszczoną w zbiorniku wodę. Poziom oporu zależy od tempa wiosłowania, e, oraz od ilości wody. Maksymalnie może być to osiemnaście litrów. W zestawie z wioślarzem dostajecie pompkę do jego napełnienia i opróżnienia. Rekomendowaną ilość wody możecie w tym momencie zobaczyć na ekranie. Oryginalny, prawidłowo złożony wioślarz jest szczelny, niezależnie od tego, czy leży na podłodze, czy stoi w pionie. Nośność samego ołka to aż sto sześćdziesiąt kilogramów. Tak wysoka wartość wskazuje na to, że wioślarz może być spokojnie użytkowany przez kilka osób. Ergonomiczne, wygodne siedzisko ułożyskowane na ośmiu rolkach. Porusza się ono na dwóch szynach, dzięki czemu ruch jest bardzo płynny i wyjątkowo stabilny. O to, aby wioślarz nie przesuwał się nawet po śliskiej powierzchni, dba szesnaście małych kauczukowych nóżek. Wykorzystanie drewna do budowy prowadnic powoduje, że ruch siedziska jest praktycznie niesłyszalny. Bezgłośna jest również materiałowa taśma zastosowana jako cięgno w modelu Oak. W czasie treningu słyszymy jedynie szum wody. Wioślarz pracuje ze średnim poziomem głośności, minimalnie zależnym od tempa wiosłowania. Faktycznie możemy poczuć się jak na prawdziwej łodzi. Stopy spoczywają oparte na regulowanych podnóżkach z paskami. Ustawienie samych podnóżków regulujemy przyciskiem, co możecie w tym momencie zobaczyć na ekranie. Model Oak wyposażono w komputer S cztery. Na jego wyświetlaczu pojawiają się najważniejsze parametry treningu, takie jak dystans, intensywność oraz czas wiosłowania. Opcjonalnie może się tam pojawić także wartość tętna, gdyż komputer współpracuje z zestawem do pomiaru pulsu, natomiast sam zestaw jest dosyć drogi. Komputer ma wbudowane programy treningowe, które pozwolą Wam na urozmaicenie ćwiczeń. Programujemy je niestety sami. Za pomocą złącza U S B można monitor S cztery podłączyć do komputera i brać udział w wirtualnych wyścigach oraz korzystać z dodatkowych programów treningowych. Naszym zdaniem producent powinien popracować trochę nad czytelnością i ergonomią wyświetlacza oraz dodatkowo wyposażyć go w podświetlenie.
Po zakończonym treningu Oaka możecie przechowywać czy to w pozycji poziomej, czy pionowej. Stawianie go jest bardzo proste i oszczędza faktycznie sporo miejsca. Przy pomocy wygodnych kółek transportowych wioślarza możecie odstawić w dowolne, wybrane miejsce. Prosta dla wioślarza jest również jego konserwacja. Wystarczy raz na kilka miesięcy wrzucić do zbiornika specjalną tabletkę z chlorem. Można również wpuścić do zbiornika barwnik nadający wodzie przyjemny niebieski odcień, co możecie dzisiaj zobaczyć w studio. Jeśli macie więcej pytań na temat modelu Oak, zachęcamy Was bardzo do kontaktu. Postaramy się na wszystkie rzetelnie odpowiedzieć. Pozdrawiam i do zobaczenia.